Czy kiedykolwiek zostaliście nazwani za bardzo? Za bardzo energiczni, za bardzo marzycielscy, za bardzo wrażliwi? Jeśli tak, no to już przychodzę do Was z fun fakcikiem. Bo badania pokazują, że to, co ludzie nazywają za bardzo, bardzo często jest naszym naturalnym talentem, który czeka na odkrycie. No bo na przykład ja od dziecka byłam mówiona, że jestem zbyt gadatliwa, zbyt rozkminiająca. Ja zawsze coś kminiłam. I wiecie co? W tym momencie jestem doktorantką, badaczką naukową i się świetnie w tym spełniam. To właśnie Akademia pokazała, że moja wada jest moją największą zaletą. I jest wiele przykładów takich ludzi, którzy właśnie byli postrzegani za dziwaków, byli za bardzo, a okazało się, że to jest ich wyjątkowość. I taki Albert Einstein był właśnie postrzegany jako dziwak, bo ciągle zadawał pytania i coś kminił, a Lady Gaga też była kimś dziwnym, bo była zbyt głośna, zbyt ekstrawagancka. A w tym momencie to jest jej największa siła. Więc jeśli kiedykolwiek ktoś jeszcze raz powie ci, że jesteś za bardzo, to w to nie wierz, bo te twoje za bardzo, bardzo prawdopodobnie, że jest talentem, który czeka na odkrycie. Czeka na odkrycie, wykorzystanie i na odpowiednie środowisko, które je doceni.